Relacje międzyludzkie potrafią być skomplikowane, a historia Joanny Opozdy i Antoniego Królikowskiego jest doskonałym tego przykładem. Para, która w 2021 roku zdecydowała się na małżeństwo i powitała na świecie synka Vincenta, dzisiaj jest w trudnej sytuacji rozwodowej. Zaledwie kilka miesięcy temu rozstali się, a za ich plecami niosą już 4 rozprawy rozwodowe. Jak podaje portal Pudelek, kolejna z nich ma się odbyć w piątym dniu listopada. Zanim jednak Joanna Opozda związała swoje życie z Antonim, aktor ten miał już za sobą relację z inną artystką, Katarzyną Sawczuk. Ostatnio to właśnie ona świętowała swoje urodziny, a w miły sposób życzenia złożyła jej Opozda. Choć 2 lata temu panie mogłyby być postrzegane jako rywalki, dzisiejsza rzeczywistość pokazuje, że są w stanie współdziałać w przyjaźni. Joanna postanowiła złożyć życzenia Katarzynie, pisząc na Instagramie: Kasiu, wszystkiego najcudowniejszego. Dodała do wiadomości zdjęcie, na którym obie pozują razem, a solenizantka, która ma na swoim koncie liczne osiągnięcia jako aktorka i piosenkarka, opublikowała wspólne kadry na swoim profilu. Patrząc na te fotografie, można zauważyć, że ich relacja wydaje się pełna bliskości i wzajemnego wsparcia. Katarzyna Sawczuk, która zdobyła serca widzów dzięki rolom w takich produkcjach jak Czas honoru, Miasto 44 oraz Córki Dancingu, zaskoczyła wielu, gdy w 2009 roku wydała singiel Tak to widzę. Wiele osób doszukiwało się w tej piosence aluzji do jej byłego partnera, Antoniego Królikowskiego. Aktorka jednak szybko rozwiała te spekulacje, podkreślając, że nie nosi w sobie żalu do byłego ukochanego. Nie śpiewam o Antku, Antka pozdrawiam z tego miejsca. To jest historia niedopowiedzeń między młodymi ludźmi. Niedopowiedzeń, z jakimi ja nieraz się zderzałam, ale zderzały się także moje koleżanki. Jestem na zupełnie innym etapie w życiu. To jest przeszłość i etap zamknięty, wyznała na łamach portalu Jastrząb Post. Podkreśliła również, że chociaż rozstanie miało miejsce, panie wciąż pozostają w kontakcie, składając sobie życzenia na urodziny. Na tle tej skomplikowanej sytuacji rozwodowej Joanny Opozdy i Antoniego Królikowskiego zaskakujące jest, jak obie kobiety potrafiły utrzymać dobre relacje. W obliczu emocjonalnych zawirowań i publicznych spekulacji ich wzajemne wsparcie pokazuje, że przyjaźń i szacunek potrafią przetrwać nawet w najtrudniejszych okolicznościach. Zobaczymy, co przyniosą kolejne dni, ale jak na razie historia Opozdy, Królikowskiego i Sawczuk staje się interesującym studium nad złożonością relacji międzyludzkich w świecie show biznesu.